Cześć Barbara. Być może masz rację. Być może to jest aktor, nie psycholog i może nawet czyta definicję narcyzmu. Ale jesteś tego pewna, że czyta, a nie mówi od siebie? Jaki masz problem, że to jest aktor? Czy to jest jakiś problem? Nawet jak czyta, wiele osób tutaj czyta z ekranu różne definicje, nie mówi od siebie. Ja najczęściej mówię od siebie, bo lubię coś powiedzieć. Ale mam takie pytanie do ciebie. Jaki jest w tym problem? Bo nie bardzo rozumiem tutaj zarzutu do tej osoby, a temat jest bardzo ważny. Wszak każdy z nas pewnie spotkał się z osobą o cieniu narcystycznym i mamy jakieś w tym zakresie doświadczenie.